Hej, witam Was w kolejnym filmie na kanale drogerii internetowej horex.pl. Ja jestem Mila i bardzo się cieszę na dzisiejszy film, dlatego że porozmawiamy dzisiaj na temat mgiełek do ciała. I nie jest to wcale taki oczywisty temat, dlatego że będziemy rozmawiać nie tylko na temat mgiełek zapachowych, gdzie większość z Was na pewno zna tego rodzaju mgiełki, ale porozmawiamy również o produktach, które potrafią wnieść nieco więcej do Waszej codziennej pielęgnacji. Jeśli zainteresowałam Was tym tematem, to zapraszam do dalszego oglądania. Mgiełki, o których dzisiaj także będę mówić, to jest to stosunkowo nowość na rynku kosmetycznym. O jakich mgiełkach mówię? Mówię tutaj właśnie o produktach, które nie dość, że odświeżą i nadadzą zapach Waszej skórze, to jeszcze są w stanie ją w odpowiedni sposób pielęgnować. Ale zanim do tego przejdę, porozmawiamy sobie najpierw o tym, co to jest mgiełka do ciała i po co jest ona potrzebna w codziennej pielęgnacji. Mgiełka do ciała to jest to bardzo lekki kosmetyk, który powstaje na bazie hydrolatów zapachowych i do takich hydrolatów zapachowych należą na przykład olejki eteryczne, ale oprócz tego na tego typu produkt składa się również na przykład woda, mleczan sodu, a także ekstrakty witaminowe. Warto zaznaczyć, że często dodatkiem w mgiełkach są substancje, które mają duży potencjał kosmetologiczny. O jakie tutaj substancje chodzi? Na przykład o kwas hialuronowy albo o kolagen, które jak wszyscy wiedzą wspaniale wpływają na naszą skórę. Mgiełka przed aplikacją, jak każdy widzi w opakowaniu, ma postać cieczy, jednak za pomocą specjalnego atomizera jest ona rozpraszana na tysiące malutkich drobinek. Co nam dają te drobinki? Dają nam to, że po prostu produkt i substancje w nim zawarte są w stanie lepiej wnikać w głąb naszej skóry i dzięki czemu lepiej działają. Dodatkowym atutem mgiełek jest to, że jest to produkt bardzo wszechstronny, czyli możecie używać nie tylko do ciała, ale odpowiednio dobrane produkty możecie używać także do twarzy, a także do włosów. Te, które pięknie pachną, mogą być alternatywą dla perfum w okresie letnim. I ja na przykład zdecydowanie wolę bardziej używać właśnie mgiełek zapachowych, bo perfumy dla mnie po prostu latem są zbyt ciężkie i mnie drażnią. Przejdźmy do podstawowych zalet mgiełki do ciała. I lista zalet tego typu produktu jest naprawdę imponująca, bo w zależności od tego, jaki produkt wybierzemy, Może on zarówno koić naszą skórę, może koić podrażnienia, może niwelować zaczerwienienia, może zwężać nasze pory, może dać ukojenie skórze, która na przykład jest opalona i która jest taka ściągnięta. Możemy nawilżać skórę, możemy matowić skórę, odświeżać też skórę i zarówno włosy, jak i resztę ciała. Także naprawdę tutaj jest bardzo szeroki wachlarz zastosowań i wszystko tutaj zależy od produktu, jaki wybierzemy. No dobra, ale zastanówmy się teraz, jak używać mgiełki. I tutaj, słuchajcie, jest naprawdę bardzo prosta sprawa. Wystarczy po prostu wziąć kosmetyk i z odległości wyciągniętej ręki spryskać sobie ciało. Wcześniej Wam mówiłam, że mgiełka potrafi zawierać substancje, które mają zwiększone działanie kosmetologiczne. I jeśli akurat taką mgiełkę macie, czyli na przykład macie mgiełkę, która zawiera kwas hialuronowy, czyli po prostu będzie nawilżać Waszą skórę, to możecie jej użyć także po to, żeby wzmocnić działanie na przykład balsamu do ciała albo kremu do twarzy. Wystarczy, że po umyciu osuszycie sobie skórę, spryskacie ją i nie wycieracie tej mgiełki, tylko na jeszcze wilgotną skórę nałożycie kolejny kosmetyk, czyli nałożycie na przykład albo ten balsam, albo krem do twarzy. Z ciekawostek niepielęgnacyjnych to mogę Wam jeszcze dodać, że mgiełka fajnie się sprawdza do utrwalania makijażu. Możemy sobie zadać pytanie, kiedy używać mgiełki do ciała? Możemy jej używać po porannym prysznicu lub kąpieli, na przykład kiedy chcecie błyskawicznie poprawić wygląd skóry i dodać jej blasku. Możecie jej używać także w trakcie wakacyjnego wyjazdu, gdy Wasza skóra potrzebuje intensywnej pielęgnacji, ale właśnie nie zawsze macie na nią zbyt wiele czasu. Używajcie jej również jako lżejszą alternatywę dla perfum w sezonie letnim oraz zawsze wtedy, kiedy zależy Wam na kosmetyku, który szybko się wchłonie i nie pozostawi tłustej warstwy. Teraz chciałabym przejść do moich propozycji, jakie chciałabym Wam pokazać w tym filmie. Jest to 5 produktów. Są tutaj mgiełki zarówno zapachowe, jak i mgiełki pielęgnacyjne, więc nie przedłużając, przechodzimy do tych produktów. Pierwszą mgiełką, jaką Wam pokażę, to jest to Floslek Misty Love. Jest to mgiełka różana do ciała. Jest to odświeżający produkt o zapachu róży i peonii. Świetnie się nadaje zarówno do twarzy, jak i do ciała oraz włosów. Można ją wielokrotnie stosować w ciągu dnia.
Jej bardzo dużym plusem jest posiadanie aż 97% składników pochodzenia naturalnego. Natychmiast przywraca uczucie świeżości, ma delikatny, kwiatowy zapach i przeznaczona jest do częstego stosowania na twarz, ale również na wrażliwą okolicę oczu. Nadaje się do każdego rodzaju cery, rewelacyjnie odświeża cerę przed nałożeniem makijażu, dzięki czemu przedłuża jego trwałość. Z powodzeniem zastępuje zarówno tonik do twarzy, jak i perfumy w okresie letnim. Produkt nie pozostawia uczucia lepkości na skórze oraz nie skleja włosów. Kolejny produkt to jest to Victoria's Secret Rush. Jest to perfumowana mgiełka do ciała. Jest to produkt, który typowo zastępuje użycie perfum. Jest idealnym rozwiązaniem dla każdej kobiety, która potrzebuje lżejszej formy zapachu. Zaletą tej mgiełki jest to, że długo utrzymuje się na skórze, a także na ubraniach. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, to prezentują się one następująco. Nuta głowy to klementynka, mandarynka, anyż gwiaździsty oraz agrest. Nuta serca to cyklamen, róża i heliotrop. Natomiast nuta bazy to piżmo, drzewo sandałowe, wanilia oraz bursztyn. Ma bardzo intrygujący zapach, nie jest ani za ciężki, ani za lekki. W moje upodobania zapachowe wpisuje się w 100%. Następnym produktem jest I Heart Revolution Body Mist Golden Sky. Jest to perfumowana mgiełka do ciała. Produkt odświeża i nawilża skórę, dodaje jej blasku, a drobne cząsteczki zapachowe potrafią umilić nam każdy ruch. Ma bardzo lekką formułę, dzięki której mgiełka jest niewyczuwalna na skórze. Przyjemny i bardzo nieoczywisty zapach towarzyszy nam naprawdę przez dłuższy czas. Z tych wszystkich mgiełek, jakie Wam dzisiaj pokazuję, ta zdecydowanie najdłużej utrzymuje się na skórze i ubraniach. Mgiełka ma subtelny zapach, poprawia nawilżenie skóry, wygładza naskórek, ma bardzo wygodny atomizer, jest łatwa w aplikacji. Kolejny produkt to Fitomed, mgiełka odświeżająca do cery tłustej i mieszanej. Mgiełka zmniejsza zaczerwienienie i objawy naczynkowe. Świetnie się sprawdza do ściągania rozszerzonych porów, przy czym robi to naprawdę łagodnie. Jej dodatkowym atutem jest to, że rozjaśnia skórę i ją tonizuje. Przeznaczona jest do cery mieszanej, tłustej i naczynkowej. Mgiełkę możecie stosować na makijaż. Ostatnim produktem, jaki Wam dzisiaj pokażę, to jest to Rihanna Riri mgiełka do ciała. Jest to również perfumowana propozycja. Rihanna Riri to zapach odważny i seksowny.
Kompozycja jest wylansowana w 2015 roku i jest oczywiście sygnowana pseudonimem Rihanny. Zapach dedykowany jest zmysłowym i namiętnym kobietom, a kompozycja stanowi mieszankę kwiatowych nut z akcentami owoców, mandarynki, marakui i czarnej porzeczki. Woń dopełniają nuty kwiatowe: różowa frezja, jaśmin, kwiat pomarańczy oraz wiciokrzew. Świetlista baza to drzewo sandałowe, piżmo, wanilia i syjamski benzoes. Na koniec przejdę do szybkiego podsumowania i tym razem te podsumowanie będzie zrobione w formie pytań i odpowiedzi, bo to są pytania, które Wy zadawaliście na temat mgiełek do ciała. Po pierwsze, kiedy aplikować mgiełkę do ciała? Mgiełkę najlepiej aplikujcie po prysznicu lub po kąpieli. Wiele użytkowniczek tego rodzaju preparatów spryskuje mgiełkami ciało także w ciągu dnia, zwłaszcza podczas urlopu, gdy skóra domaga się orzeźwienia oraz ukojenia. Kolejne pytanie to, co to jest fragrance layering z wykorzystaniem mgiełki do ciała? Jest to metoda, która polega na warstwowaniu zapachów. Jest to, słuchajcie, mega ciekawa sprawa, bo łączycie tutaj różnice kompozycji zapachowych, aby uzyskać trwalszy i bardziej oryginalny efekt. Na przykład po aplikacji mgiełki można skropić się ulubionymi perfumami lub wodą toaletową, a nawet połączyć te trzy zapachy, jeśli oczywiście ze sobą współgrają. Następne pytanie to, czy można stosować mgiełkę zamiast kremu do opalania? I słuchajcie, jeżeli mgiełka nie jest wyposażona w filtr przeciwsłoneczny, wówczas nie ochroni Waszej skóry przed szkodliwymi działaniami promieni UV. I w takiej sytuacji musicie dokładnie sprawdzać opakowanie produktu, czy macie zawartą informację na temat ochrony UV. Ostatnie pytanie to, czy mgiełki są przeznaczone tylko do stosowania latem? Nie, słuchajcie, po mgiełkę do ciała możecie sięgać przez cały rok, zwłaszcza jeżeli szukacie kosmetyku, który szybko nawilży skórę. Jeśli jednak zimą Wasze ciało jest mocno przesuszone, wówczas najlepiej sprawdzi się bogatszy kosmetyk, na przykład balsam do ciała lub masło. To słuchajcie, będzie wszystko, co miałam Wam do powiedzenia w tym filmie. Mam nadzieję, że temat został wyczerpany i jesteście bogaci o nową wiedzę na temat mgiełek do ciała. Jeśli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie koniecznie kanał horex.pl, jeżeli chcecie widzieć więcej tego typu filmów. Jeśli macie oczywiście jakieś pytania, zostawcie w komentarzu, a specjaliści Horex na pewno na Wasze pytania znajdą odpowiedź. Ja w tym filmie z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia. Pa, pa!